Siemano z rana, moje szczurki leśne. To już ostatnia wrzuta z tym jącem, ponieważ zakończam go. Lecę siódmą warstwę. Lecę po prostu na bogato, bo mi zostało tego pigmentu, a wiecie, jak to jest, jak się wrzuci później do garażu i on leży, później jest do wyrzucenia. Także wam pokażę od razu to z bliska. Już jest pięknie, że aż pała mięknie. No i tyle w temacie, kochani. Tak to moje gołąbki wygląda. Ktoś mi powiedział, że on zmienia kolor. No on zmienił trochę fabrycznego koloru, to na pewno. Jeśli chodzi o fabrykę. Ale jest spoko. Ostatnia warstwa, koniec pokazowego ogrodzenia. Zacieki to nie szkodzi, że są, to nie farba, to taki jakby bardziej wodniste jest, także zaraz to się wałeczkiem rozprowadzi. Tutaj też wykopałem już pod kamień, będę bił. Także wykopałem i też niżej od razu jąca posmaruję. No i tak go lecę. Tak go lecę ostatnią warstwę. Tu schnie, tu wysycha. Wstałem bardzo rano, o 5 godzinie. Przelatuję raz, to długo zajmuje, cofam się znowu, znowu, znowu i tak lecę od początku do końca. Głupiego robota. Co tam pisaliście? Chcieliście, żebym wam nagrał o domofonie, no ale nie ma Magdy. Nie ma Magdy. Tak to wygląda. Tu odbieram, wszystko oczywiście widzę. Mogę otworzyć furtkę, mogę otworzyć bramę, mogę strzelić focie, ale jak wyłączę, to też jeszcze mogę, kochani, przejrzeć, kto był, jakby mi nie było, ale jak ja nie odbiorę, połączy się z telefonem. Gdzie to jest? Tutaj. O, widzicie, to jest zdjęcie, które strzeliłem. Cik, to mój brat, także nie pokazuję wam. Ciach, przełączam dalej.
Borysek. No i wiecie, cała historia jest. Mogę zdjęcia zobaczyć, kto dokładnie dzwonił. Także pokazuję wam ten domofon. U góry jest też wideodomofon. Tam jest założony, żebyśmy nie musieli, słuchajcie, ten. No wiadomo, schodzić jak ktoś dzwoni, nie? Także tak to wygląda. Żebyśmy mieli to pod ręką. No. I to chyba na tyle. Co tam jeszcze mogę? Otwieramy oczywiście zdalnie, z internetu, z każdego miejsca. Tutaj mamy, klamka będzie zmieniona docelowo na tą sztywną za 2 dni. Tu był mały fuck up, będzie taka, nie do otwarcia, nie? Tu wiadomo, jak się wychodzi.
Drzwi są otwarte.
No, jak się nadusi ten guzik, to wtedy on tak mówi.
Drzwi są otwarte.
No i też jak komuś otworzymy, to on też tak nawija, nie? Tak to wygląda, kochani. Jest lico. Brama. Bramę napęd widzieliście. Bramę, zobaczcie, kunszt jest odwalony na pełen gwizdek. Bo no jest wszystko na etapie planowania było, nie? Całego jąca jak murowałem, to już było obliczane, czy się zmieści. Zobaczcie. Ile tutaj mamy? 2 palce. Także kunszt kunsztem pogania. Tak to mogę powiedzieć. Brudna kamera? Poczekajcie. Taki obraz jest kijowy. O co, trawkę? Trawkę nie widzieliście. Trawka jest zasiana. Rośnie jak na drożdżach. To jest pierwsze podejście, jeszcze nie koszona. Tu jest moja pompa ciepła basenu. Basen ma 35 stopni. Duża pompa, która filtruje, nigdy nie jest wyłączana. Także woda jest cieplutka. Można się kąpać, nie? Kupiłem materac, jeszcze wrzuciłem tutaj pod to, żeby było można leżeć. Tak to, kochani, wygląda. Jeszcze dosiewka gdzieniegdzie musi być. Także myślę, że spoko, nie? Niedługo będziemy się relaksować. Jeszcze nie jest czas na to, jeszcze jest zapierdziel, jeszcze troszeczkę mam tej roboty, ale już finał jest bardzo blisko. No co, następna moja robota po tym, jak już tam kostkę ubiję, to już no ogród jest skończony, no na gotowo, nie? Tylko kosić tą zieleń piękną.
Później ona się jeszcze doprowadzi do ładniejszego stanu. I co? Moja następna robota to będzie ten balkonik. Już płytki są zamówione. Imitacja drewna, wiecie, no, na ten desen. Jak już założę płytki, przykręcam barierki, także to też będzie skończone. Tutaj już też zamówiłem grubą geowłókninę 200, 200 gram, ta najgrubsza. Wykładam ją, kostkę, przepraszam, kamienia tutaj wsypię, takiego, co jest tam na skarpie. I będzie też skończone. Tu drzewko lekko muszę przyciąć, bo wchodzi na moją posesję. I co poza tym? Poza tym gruba akcja, akcja łazienka. Także zobaczycie, jak się profesjonalnie wykonuje łazienkę, walk-in. No i co? To chyba na tyle, co mogę powiedzieć. Co tu więcej wam mogę nawinąć? Maksiu odpoczywa. Nie, Paksiu? Czekasz na pańcie, tak? No ja wiem, że ty jak słyszysz pańcia, to ty normalnie szalejesz, nie? Pańcia! Gdzie pańcia? Nie. Szukaj pańci! Szukaj gdzieś pańci. Nie ma pańci, Maksiu. Pańcia przyjedzie dopiero z pracy. No, przyjedzie, no nie martw się. No to taki piesek, ja to nazywam trochę chory piesek, wiecie, o co chodzi. Pańcia, pańcia, pańcia srańcia. Dobra. No i co, jak wam się ogólnie podoba tutaj, co? Ten joniec. Męczyłem się, męczyłem. Trochę świrowałem, że się na niczym nie znam. Jak wyjdzie, tak wyjdzie. Trochę tych clickbaitów tam nawaliłem. Oglądaliście. No ale wiecie, jak to jest. No profesjonalizm siedzi u mnie w rękach i w głowie. Także ja i tak innego efektu się nie spodziewałem. Tak to wygląda. Cały budynek wykonany. Podoba wam się, gołąbki moje? Moje szczurki leśne? Nie, ale powiem wam tak, nie? Joniec petarda. Trochę siana trzeba było w to włożyć. Precyzyjnej ręki. Ładnie wszystko podopieszczać. Ale kolorystycznie, wygląd, wszystko, wiecie, antracyt brama, grafit ogrodzenie, wszystko było przemyślane, czarne dodatki, czarne lampy, wiecie, to się jednak musiało zgrać, nie? Dużo myślenie, duże projektowanie, tak samo jak cały ogród był przeze mnie projektowany, pełen minimalizm, ale też ładnie. No i to na tyle, dobra. Siemano moje szczurki leśne w tym nowym dniu, tu jeszcze tak dogrywam, że to już jest skończone. Tak to wygląda. Kamieniem jest wysypane. Cały dzień to robiłem wczoraj. Tu jeszcze jest kamyk, żeby dołożyć na skarpę.
Jak wam się podoba? Klameczka już też jest wymieniona.
Drzwi są otwarte.
I tu kamień już też ubiłem, żeby się ładnie pod kosiarką, żeby się ładnie jeździło. Tu zrobiłem tak. Cały czas coś robię. No i to na tyle. Co w następnym odcinku będę nagrywał, bo jak wiecie, budowa się kończy. Ogród jest w 100% zrobiony, nie dotykam palcem, piję piwo, włączam nawodnienie. Chciałbym tak powiedzieć. Nawodnienie się samo włącza o 5 rano zawsze. Codziennie. No i co? Do następnych moich zmagań. Dużo nie zostało, ale jeszcze coś trzeba dopieścić. No i też zbieram się, nie ukrywam, nad odcinkiem, jak mi się żyje w Polsce i czy bym wrócił do UK. Moje podsumowanie po jakby skończonym domu. To zobaczycie też niedługo. Cześć.